Crkva nas poučava da Bog svoju svemoć upravo pokazuje preko praštanja, preko milosrđa, a utjelovljenje Božjeg milosrđa je upravo u osobi Isusa Krista.
Kościół nas poucza, że Bóg okazuje swoją wszechmoc poprzez przebaczenie, poprzez miłosierdzie. A wcielenie miłosierdzia Bożego dokonuje się właśnie w osobie Jezusa Chrystusa.
Prvi čovjek, Adam, koji je jeo sa stabla spoznaje dobra i zla, pao je i s njegovog drva smo blagovali osudu.
Pierwszy człowiek, Adam, który zjadł z drzewa poznania dobra i zła, upadł i z jego drzewa spożyliśmy potępienie.
A sada nam Bog šalje svoga sina, preko čijega križa blagujemo ljubav i praštanje.
A teraz Bóg posyła nam swojego Syna, przez którego krzyż spożywamy miłość i przebaczenie.
I nekako je možda to najljepše izraženo u molitvi kada svećenik moli u sakramentu ispovjedi i u toj rečenici vidimo kolika je u biti Božja ljubav, koliko je njegovo milosrđe i kako sve ovo dobro što nam se događa u našim životima je upravo dar božanskog milosrđa.
A najpiękniej wyraża się to w modlitwie, gdy kapłan modli się w sakramencie spowiedzi. I w tym zdaniu widzimy, jak wielka jest w istocie miłość Boga, jak wielkie jest Jego miłosierdzie. I całe to dobro, które dzieje się w naszym życiu, jest właśnie darem miłosierdzia Bożego.
Preuzetnost kao grijeh je grijeh protiv prve Božje zapovjedi, točnije protiv nade, ufanja u Boga.
Zuchwałość jako grzech jest grzechem przeciwko pierwszemu przykazaniu Bożemu, dokładniej przeciwko nadziei, ufności wobec Boga.
To bi bilo nekako najbanalnije rečeno, pa ja mogu raditi šta god hoću, mogu griješiti, Bog će mi oprostiti, napravit ću ovo, pa dobro, šta ima veze, Bog je milosrdan.
Najprościej mówiąc, mogę robić, co chcę, mogę grzeszyć, Bóg mi wybaczy, zrobię to, jakie to ma znaczenie, Bóg jest miłosierny. Chodzi mi o to, że nie myślimy, iż musimy w ogóle pracować nad swoim nawróceniem, walczyć z naszymi słabościami, grzechami, żałować za nie, lecz myślimy, że Bóg da nam wszystko od tak.
Hoću reći, ne mislimo da mi moramo uopće raditi na svome obraćanju, raditi na svojim slabostima, grijesima, kajati se za njih, nego mislimo da će nam Bog sve dati tek tako. Ono, ja mogu raditi šta god hoću, a Bog je milosrdan, on će mi oprostiti.
Mogę robić, co chcę, a Bóg jest miłosierny, On mi przebaczy.
I to pripada grijehu preuzetnosti.
To jest właśnie grzech zuchwałości.
Potpuni oprost možemo zadobiti ako ispunimo one uvjete koje nam je naložila crkva.
Możemy otrzymać odpust zupełny, jeśli spełnimy warunki narzucone nam przez Kościół.
Isus kad je dao Petru ovlast otpustiti ili zadržati grijehe, tu istu ovlast dao je i Petrovim nasljednicima, koja se tako proteže na cijelu crkvu uz njegovo ovlaštenje.
Kiedy Jezus dał Piotrowi władzę odpuszczania lub zatrzymania grzechów, dał tę samą władzę następcom Piotra, która w ten sposób rozciąga się na cały Kościół wraz z jego autorytetem.
Da bismo dobili potpuni oprost najčešće su tri uvjeta, to je sakramentalna ispovijed, euharistijska pripovijed i molitva na nakanu Svetog Oca Pape.
Aby uzyskać odpust zupełny, musimy spełnić trzy warunki. Spowiedź sakramentalna, komunia eucharystyczna i modlitwa w intencji Ojca Świętego, papieża.
Crkva nam daruje potpuni oprost da bismo mi zadobili utjehu i Božje milosrđe, oproštenje, tako da bismo potaknuti time i mi lakše praštali svojim bližnjima.
Kościół daje nam odpust zupełny, abyśmy mogli otrzymać pocieszenie, Boże miłosierdzie, przebaczenie i abyśmy tym zachęceni i my łatwiej przebaczali naszym bliźnim.
Grijeh, osim što nosi duhovne rane, on nosi i vremenite kazne.
Grzech, oprócz tego, że zadaje nam rany duchowe, niesie ze sobą także kary doczesne.
To su kazne za koje ćemo mi kad-tad morati odgovarati pred Gospodinom.
Są to kary, za które wcześniej czy później będziemy musieli odpowiedzieć przed Panem.
A potpuni oprost upravo briše te vremenite kazne.
A właśnie odpust zupełny znosi te kary doczesne, ponieważ nasz Bóg, oprócz tego, że jest miłosierny, jest także sprawiedliwy.
Jer naš Bog, osim što je milosrdan, on je i pravedan. I ako ja tebi nanesem bol, tvoja bol je moj teret na duši koji meni priječi da sam potpuno čist da bih mogao ući u kraljevstvo Božje.
Jeśli zadam ci ból, twój ból jest moim ciężarem na duszy, który nie pozwala mi być całkowicie czystym, aby mógł wejść do Królestwa Bożego.
A dobro znamo da moramo biti čisti pred Gospodinom bez grijeha da bismo mogli imati udio u njegovu kraljevstvu.
A dobrze wiemy, że musimy być czyści przed Panem, bez grzechu, aby mieć udział w Jego Królestwie. Bardzo dziękuję za zaproszenie, pozdrawiam wszystkich widzów.
Hvala najljepša vama na pozivu, pozdrav svim gledateljima i ukoliko vam se sviđa ovaj video, slobodno ga podijelite sa svojim prijateljima.
Jeśli podoba Wam się ten filmik, podzielcie się nim ze swoimi przyjaciółmi.